Siema, z tej strony Rudyy, a to jest trzeci odcinek z Call of Duty Modern Warfare 2 i będziemy dzisiaj robić bliskie wsparcie. Lecimy, patrzymy na Ghosta i lecimy z misją.
My oczyścimy budynki. Odbiór.
07 potwierdzam. Ma ochroniarza. My zabezpieczamy teren, wy wchodzicie do środka. Gotowi.
Zrozumiano.
Szukaj celu z uzbrojonym strażnikiem. Znajdźmy tego skurwiela.
Wypatruj kogoś z uzbrojonym ochroniarzem.
O, szukam, szukam.
Cień 1, ze stajni wyjechała ciężarówka, jedzie na zachód.
Jasne?
Tu są roboty.
Obserwator, namierzyć tę ciężarówkę. Śledzić ten pojazd. Obserwator, namierzyć tę ciężarówkę.
Pojazd kieruje się na południowy zachód drogą gruntową. Mamy tu nieznane osoby? Zdaje się, że to kolejni rolnicy.
Są uzbrojeni?
Ale dziwnie tekstury robią, no ale to jest Call of Duty.
Nie, żadnej broni i strażników. Ciężarówka zatrzymała się na drodze.
Zrozumiano. Szukajcie dalej.
Cień 1, mamy cele przy szklarni na północnym zachodzie. Oznaczamy je.
Obserwator, zbliżenie na tę grupę.
Ej no.
Musimy zidentyfikować Hasana.
Aha, bo... aha.
07, nie widać celu. Co robimy?
Konwój wojskowy jest coraz bliżej. Robimy rozróbę. Może się ruszy i wtedy go łapiemy.
Graves, atakujcie cele na zewnątrz. Zajmiemy się budynkami, jak będzie czysto.
Przyjąłem 07, nie wychylać się. Uwaga, atakować wyłącznie uzbrojony personel.
O!
Nie strzelać w budynki.
Potwierdzam, tylko uzbrojone cele.
Użyj 25, żeby zmniejszyć zniszczenia. Czas na koncert.
Cienie. Strzelam!
Nie strzelać do budynków.
Brawo.
Ale dziwnie. No totalnie nie czuję tego, jak strzelam. Gdzieś tu jeszcze chyba jest typ. Ciekawie się w to gra. W sensie w taki sposób. Nie zdążył.
Został jeszcze jakiś personel w okolicy?
Nie, zero ruchu.
Wszystkie widoczne cele zdjęte. Odbiór.
Cień 1, potwierdzam. Najpierw oczyścimy stajnię. Naprowadzam.
Nasi naznaczają budynek stajni. Potwierdź.
Ja mam to oznaczyć.
Cel w polu widzenia.
07, potwierdzam cel. Możecie ruszać.
Aha, że ja miałem to po prostu na to najechać. Ja myślałem, że oni tu stoją, że pilnują to.
Cień 1, ruszamy. Jeżeli wróg wyjdzie, dajcie znać.
Potwierdzam.
Soap, kryj nas z prawej.
Tak jest.
Wchodzimy.
Wypatruj, czy ktoś wychodzi.
Niezidentyfikowany personel opuszcza stajnię.
Szukaj Hasana.
Dzieci tu są.
Przeładowuję! Widzisz wroga?
Uzbrojony personel.
Przyjąłem. Uwaga na cywili.
Cywil wbiegł w celownik, w sensie jak strzelałem.
Niezidentyfikowany personel opuszcza stajnię.
Tu są te dzieci.
Szukaj Hasana.
Uzbrojony personel.
Widzisz wroga?
Przyjąłem. Uwaga na cywili.
Niech wybiegną.
Przeciwnik oberwał.
Nie, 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 bo on się będzie trzymał.
Graves, Hasana tu nie ma.
Tego mogę zrobić.
Kolumna pojazdów zbliża się z południa.
Wroga piechota kieruje się do stajni.
Przyjąłem, Ghost. Wyłaźcie stamtąd, kierujcie się na północ, już.
Jasne, ruszamy. Graves, czysto. Rozjebać ten budynek, już!
Przyjąłem. Bliski ostrzał. Ognia, działko 40 mm.
Mogę?
Zrównaj go z ziemią.
Ale jazda.
Przebijamy się na zachód do szklarni.
Ale fajne. Ja chcę jeszcze.
Więcej ludzi w szklarni.
Ale polecieli.
Uwaga, w szklarni są uzbrojeni ludzie.
Kontakt!
Trzymać ogień! Hasan może być w środku.
Możemy zajrzeć do wnętrza budynku?
Tak jest, chwila.
Przełącz na kolor i poszukaj Hasana w szklarni.
Nie.
Wstrzymać ogień, wstrzymać ogień!
Nie widać celu, mamy tylko uzbrojony personel.
Ghost, cofnijcie się, bierzemy tę szklarnię na cel.
Zrozumiano.
Ognia, rozwal tę szklarnię.
No to było tyle z tej szklarni.
Cień 1, cel trafiony. Idziemy dalej.
Zrozumiałem, 07.
Są już skończeni.
Dobić ich.
Gdzie on się podział? Musi być w tej bazie.
Cień 1, za ile przybędzie konwój?
Jest 6 kilosów stąd. Pośpieszcie się i eksfiltrujcie.
Dam znać, Rodolfo.
Dobra. Graves, załatwiamy eksfiltrację. Uwaga, na koniec atakujemy budynek główny. Odbiór.
Uwaga, mamy ruch w budynku.
Nie atakować budynku.
Zrozumiano, 07. Utrzymajcie pozycję, aż oczyścimy teren.
Cień 1, mamy...
Cywil znowu tam wbiegł.
Podział. Musi być w tej bazie.
Nie, ja muszę termowizję otworzyć.
Cień 1, za ile przybędzie konwój?
Jest 6 kilosów stąd. Pośpieszcie się i eksfiltrujcie.
Dam znać, Rodolfo.
Dobra. Graves, załatwiamy eksfiltrację. Uwaga, na koniec atakujemy budynek główny. Odbiór.
Chwila, muszę zobaczyć, czy na pewno... No właśnie.
To mi nie pasowało.
Uwaga, mamy ruch w budynku.
Zrozumiano 07. Utrzymajcie pozycję, aż oczyścimy teren.
Cień jeden, mamy wrogów! RPG! W lewo, już!
Mamy ruch, piechota wroga.
Cień jeden, wrogowie na wieży ciśnień!
Zniszczyć wieżę ciśnień! Dobra akcja.
Palą rakietami z wieży ciśnień! Ostrzelać ją! Walcie dalej, Greg! Ognia! Jest przeciwników! Ghost oberwał. Mamy trafienie!
Ghost oberwał? Nie, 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 dobra, jak Ghost oberwał.
Potrzebują zasłony ogniowej. Rozpętaj piekło.
Skąd strzelał jeszcze? Tu jest.
Wypatruj wroga.
Droga wolna.
Ghost, zero ruchu. Co u was?
Wyliżę się. Pocisk trafił w płytę.
Dokładnie. Dzięki za wsparcie.
No cały czas was trafiają w płyty.
Przyjąłem 07. Uwaga, przy głównym budynku wrogów brak, ale brama została zastawiona.
Przyjąłem. Zrobicie nam wyłom?
Otworzymy wam przejście. Uwaga! Strzelaj w bramę. Rakietą albo 40.
Odpalam pocisk.
Bum.
Cel trafiony.
Ghost, droga wolna. Możecie ruszać.
Zrozumiano. Ruszamy.
Wrogowie na podwórzu.
Prosto w cel. Osłaniaj naszych.
Termowizja.
Ghost, nie widać ruchu.
Przyjąłem. Idziemy do wejścia.
Tak, widzimy was. Uwaga! Konwój jest o 3 km stąd. Spinać dupy.
Zrozumiano.
Alejandro, co z eksfiltracją? Na miejscu za 5 minut. Będzie gorąco.
No to do roboty.
Forsujemy.
Cień jeden. Namierzyłem Hasana.
Ucieka na górę.
Graves wyłazi na piętro. Północny zachód.
Tego nie mogę zabić.
Możliwe, że to nasz cel.
Tak, to Hasan.
Więcej wrogów na podwórzu.
Namierzyłem Hasana.
Załatwić ich.
Cień jeden. Hasan namierzony.
Ghost już ich goni.
Idziemy po niego.
Biegł do środka.
Przyjąłem 07. Osłaniamy was.
Cel schronił się w budynku na piętrze. Południowy zachód.
Gleba!
Nasi się tym zajmą.
Kurwa, kim jesteście?
Meksykańskie siły specjalne. Idziesz z nami.
Cień jeden, tu Bravo 07. Mamy go. Cel przechwycony.
Przyjąłem 07. Jak eksfiltracja?
Tu Wiktor 1-1. Eksfiltracja za 2 minuty.
Uwaga, konwój wojskowy zbliża się do OD.
Zrozumiano. Do wszystkich jednostek
Nie atakować budynków.
Przyjąłem cień jeden. Macie dobre oko.
Alejandro, co robimy?
Są po stronie kartelu! Strzelać bez rozkazu!
Cień jeden, słyszeliście?
Tak jest.
Myślałem, że przeżył.
Uwaga! Meksykańskie oddziały są traktowane jako wróg. Możesz atakować konwój.
Strzela!
Jeszcze nie zdechł.
Prosto w cel.
Leci pocisk.
Ale wysrało!
Nie wykrywamy ruchu.
Do wszystkich jednostek wykryte cele zneutralizowane.
Zwycięstwo 3-1.
Możecie kontynuować.
Przyjąłem cień jeden. Eksfiltracja w drodze.
Dalej, dalej!
Jestem majorem Autz! Nie macie prawa!
Kul kurwa pysk!
Zapłacicie za to.
W samą porę, bracie!
Nie zostawiłbym was.
Ewakuujemy się przez Olmedę.
Możemy natrafić na
Mamy wsparcie powietrzne, poradzimy sobie.
Uwielbiam Soapa.
Dobra!
Jazda! Cień jeden, mamy przesyłkę. Wracamy do bazy.
Haczyk, żyłka, jebana przynęta. O to właśnie chodzi, cienie! Wiecie, że to kocham, kurwa! Łączcie z generałem.
Przyjąłem.
Graves, chcę dobrych wieści.
Mamy go. I właśnie eskortujemy go do bazy.
Pośpieszcie się, nie możemy go tak długo trzymać.
Przyjąłem.
Uwaga na północy miasta.
O, ale wczytywało.
Monitoruję.
Pod tym względem ta gra jest do dupy.
Uwaga, nasi zatrzymali się na drodze.
Do wszystkich, co to za opóźnienie?
Cień jeden, mamy ruch na stacji paliw przed nami. Możliwe, że to ludzie kartelu. Namierzam.
Zrozumiano, przeprowadzimy zwiad. Bądźcie gotowi ruszać. Obserwator, namierzyć tę stację benzynową, szybko.
No to jest kartel. No, ewidentnie.
Widzę cel.
Nawigacja, identyfikacja stacji benzynowej.
Tak jest, nakładka ustawiona.
Sporo nieznanych celów w terenie.
Poszukaj broni, sprawdźmy, czy ludzie kartelu proszą się o kłopoty.
Nie widać broni. Niezidentyfikowany personel na południe od stacji benzynowej.
Nie mają broni.
Wygląda na sklep.
Zrozumiano, identyfikacja w toku.
Widzisz tam może kogoś?
Nie, z tej perspektywy czysto.
No to zaczynamy zabawę. Do wszystkich brak widocznych wrogów. Macie zielone światło.
Cień jeden zrozumiano, ruszamy. Rodolfo, w drogę.
Do cieni, drużyna terenowa w ruchu, osłaniajcie ich.
Ktoś przechodzi przez jezdnię.
Co on odpierdala?
Cień jeden, chyba mamy tu problem.
Z drogi! Rodialo! Rodialo! Robi go!
Pojazd na południu.
Po prawej!
Pojazd oberwał, jest na skrzyżowaniu.
Wysiadać! Trzymać ogień! Trzymać ogień!
Pojeździe na skrzyżowaniu.
To pieprzona zasadzka! Obserwator ognia, osłaniaj naszych ludzi!
Zdaje się, że nasi się przemieszczają.
Kryć się, kryć się!
Do wszystkich ostrzał niebezpiecznie blisko, zdajcie raport, jak będziecie mogli!
Cień jeden, udało się. Nie ponieśliśmy strat. Hasan zabezpieczony.
07 zrozumiano. Pułkowniku Vargas, co dalej?
Cień jeden, okopiemy się w budynku za nami. Odbiór!
Przyjąłem.
Ruchu!
No.
Nasi wchodzą do restauracji.
Nawigacja, oznacz ten budynek. Czysto.
Nie strzelać! Cywile opuszczają strefę działań.
Spieprzają stąd. I słusznie.
Widzę naszych, są na dachu restauracji.
Rodolfo, wezwij helikoptery!
Tak jest. Baza! Tu Wiktor 3-1, proszę o natychmiastową ewakuację. Jesteśmy na dachu restauracji w Olmedzie.
Sprawdź na wschodzie! Widzę ruch na wzgórzu!
Jest Ghost.
RPG! Padnij!
Skąd? To jest jakiś...
Cień jeden, jesteście pod ostrzałem RPG ze wschodu!
Zrozumiano. Atakuję.
Widzę RPG.
A przypieprzę rakietą.
RPG zdjęty.
RPG!
Skąd? Tu gdzieś.
Uwaga!
Tu jeszcze. Czy wystarczył raczej? Tu.
Żołnierze kartelu przy kościele.
Zrozumiano. Kościół. Obserwator, ostrzelaj tych z kartelu, ale nie strzelaj w kościół. Mogą tam być cywile.
Gdzie jest kościół? Tu jest kościół.
Siekiera 3-1 w drodze. 5 minut.
Do wszystkich helikoptery ekstrakcyjne w drodze. 5 minut.
Niezły strzał.
Dzięki, bo to ja strzelam.
Dobry strzał. Ognia.
Ostrzeliwują nas z południa, przy szkole!
Prosto w cel.
Tu jeszcze jest jakiś jeden.
Z północnego wschodu nadciągają pojazdy.
Tu jest już martwy.
Cmentarz.
Ej! Aha, bo ja mogę jeszcze scrollem.
Cień jeden, nie strzelać do cholery!
Ludzie kartelu na stacji benzynowej. Kartel zbliża się do stacji benzynowej.
Znowu?
Jestem pod ostrzałem!
Prosto w cel.
Ej, przestańcie do nas strzelać!
No, nie strzelam do was!
Kartel na stacji benzynowej.
Brawo.
Dobra, niech to wybuchnie.
Wypatruj ruchu.
Cholera.
Na razie brak ruchu.
Brawo 07, tu cień 1. Wszystkie widoczne zagrożenia zdjęte.
Tak jest. Nie mamy dużo amunicji, lepiej oszczędzajcie. Sierżancie, jak sytuacja?
Hasan zabezpieczony. Wciąż jest bucem.
A wy jesteście równie bezmyślni jak wasza broń.
Brawo 7-1, zamknij Hasanowi mordę.
Uwaga, cienie, nadjeżdżają pojazdy. Boisko południowy zachód.
Uwaga!
Południowy zachód.
Boisko!
Tak jest.
Obserwator, ostrzelaj te pozycje z moździerzami.
Załoga moździerza zlikwidowana.
O, stary.
Atak udany.
Tu jeszcze biegnie.
Ognia.
Już nie biegnie.
Brawo.
Wrogowie na południowym zachodzie.
Ale to jeszcze chcę rakietę.
Możesz atakować wszystkie cele. Atak udany.
Drużyna przeciwlotnicza na wschód od boiska.
Nie, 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 nie.
Drużyna przeciwlotnicza padła.
Armia przemieszcza się z północnego wschodu.
Dobry strzał.
Ładuję amunicję, uwaga!
Nie potrafię przewidzieć, jak długo będzie to leciało wszystko.
Alejandro, gdzie eksfiltracja? Kończą nam się naboje. Będą za minutę!
Właśnie widzę, że przez boisko jadą pojazdy wojskowe. Śmigłowiec leci z południowego zachodu.
Tak jest. Wysyłają wszystko, co mają. No proszę, zwalczymy korupcję w jeden wieczór.
Zostały 3 magazynki!
Zostały mi dwa magazynki! Likwidacja.
Kończy mi się amunicja! Szykować się!
Nie zginiemy w rękach.
Rakieta! Rakieta! Flary odpalone.
Wóz pancerny jedzie drogą na północ. Na południe, budynek szkoły.
No strasznie dużo ich tu jest. Nie podoba mi się to.
Broń gotowa!
Celują w nas.
Cel dostał.
Systemy obronne odpalone.
Jestem pod ostrzałem! Uwaga południe! Kartel przy szkole!
Drużyna przeciwlotnicza zniszczona.
Ghost otaczają nas tu!
Kartel przy szkole.
Co to chuja?
Obserwator, mamy drużynę przeciwlotniczą na zachód od szkoły.
Prosto w cel.
Wrogowie przy budynku szkoły.
Tak, takim pasemkiem sobie polecimy. Paskiem bardziej.
Celują nas na cel. Odpalam flary.
Wrogowie, budynek szkoły.
Nie mogę ich zatrzymać!
Do wszystkich jednostek, tu Siekiera 3-1. Żołnierze w przedszkola. Nadciągamy z południowego zachodu. Czas 30 sekund.
Siekiera 3-1, tu cień 1, przyjąłem. Nasi są na dachu restauracji, strefa lądowania będzie pod ostrzałem. Zostaniemy na stanowisku, żeby was osłaniać. Odbiór.
Tak jest, nadciągamy. 3-1, bez odbioru.
Ekstrakcja za 30 sekund. Tak jest!
Drużyna przeciwlotnicza na północ od mostu.
Trochę się dymi.
Koniec amunicji!
Masz! Ostatni magazynek!
Rodolfo tam jest! Dopiero teraz ogarnąłem. Który to? To ten.
Celują w nas. Pocisk nadlatuje. Flary odpalone.
Nie mam, nie mam, nie mam. No nie miałem! Cały czas wciskałem E. W ogóle.
Celują w nas. Pocisk nadlatuje. Flary odpalone.
Nie wiem skąd. Aha.
Graves, pojazd opancerzony blokuje nam wyjście! Potrzebne wsparcie powietrzne!
Obserwator atakować te pojazdy!
Tak sobie ładnie poleciało.
Namierzają nas.
Północ! Jednostki pancerne jadą przez most!
Więcej pojazdów pancernych przejeżdża przez most.
Nie wiem, czy to go przebije jakkolwiek.
Północna strona.
Nawet go nie trafię.
Namierzył nas pocisk. Cień 1, tu Siekiera 3-1. Jesteśmy na pozycji.
Przyjąłem 3-1, lądowisko jest na zachód od budynku.
To musiało być bolesne bardzo.
Nasi są już w drodze.
3-1, przyjąłem.
Brawo 07, przybyła ewakuacja. Idźcie na zachód od budynku, czekają na was.
Jeszcze sobie strzelę, póki mogę.
Zrozumiano, Siekiera. Idziemy! Ghost, tu, Rudy! Ruszamy, jazda!
Tak jest, ruszamy. Tak jest, dzięki Bogu.
Zrozumiano.
Brawo 07, lądowisko zabezpieczone, możecie ruszać.
Broń gotowa!
Zrozumiano, ruszamy.
Wszyscy wsiadać!
To powinno dać kartelowi do myślenia, co?
Oj da, Herman. Stracili dziś coś więcej niż tylko żołnierzy.
Co masz na myśli?
Reputację.
Las Almas wieści szybko się rozchodzą.
3-1, jesteśmy gotowi.
Cień 1, tu Siekiera 3-1. Personel i ładunek bezpieczny. Wracamy do bazy.
Pięknie 3-1.
Nie wiem, czy to będzie takie proste.
Wszystkie cienie w drodze.
Ale chyba jednak będzie.
Na kola!
Widzicie wyraźnie?
Widzę.
Gotowe.
Dobra, przekaz na żywo.
Znasz arabski?
Nie.
A perski?
Nie.
No pewnie. Więc pozwolisz, że będę mówił po waszemu. Bo jesteście niedouczonymi kundlami.
Wygląda na to, że źle zaczęliśmy, Hasanie.
Mówisz do oficera sił specjalnych.
Jesteś przywódcą organizacji terrorystycznej.
I niby kto to mówi?
Jaki masz cel, majorze?
A w jakim celu zbombardowaliście mój kraj?
Cóż, zgaduję, żeby cię rozjebać?
Jesteś bezczelnym przygłupem. Nauczysz się szacunku, gdy twoja ojczyzna zapłonie.
Sprzedałeś się kartelowi, Hasanie. Więc gdybyś zniknął, nikt nie wiedziałby, gdzie szukać twoich jebanych zwłok.
<laughs> Torturowanie mnie sprawiłoby ci przyjemność, co?
Skąd masz amerykańskie rakiety?
Nie obchodzi mnie, skąd je ma, a dokąd zmierzają.
Tylko spójrz, Hasanie. Albo skończysz jako karma dla kojotów, albo zaczniesz gadać.
Jestem zakładnikiem. To nielegalne.
Jesteś jeńcem wojennym.
Iran nie toczy wojny z Meksykiem. Nie łamie żadnego prawa. To ci ludzie i ich dowódcy je łamią.
Ty i twój generał Gorbani złamaliście...
Ani słowa o nim! Zabiliście go! Zapłacicie za tę zbrodnię!
Ten dupek ma trafić za kratki i tam zgnić albo trafić do dołu z wapnem.
Generale. Śmierć Hasana oznacza wojnę. Więzienie go jest nielegalne. W tej chwili to niebezpieczne.
Powiedz, że masz jakieś rozwiązanie, Laswell.
Właśnie nad tym pracuję.
Dowódco, pozwól to zakończyć.
Niczego bardziej nie pragnę. Lecz Laswell ma rację. Bez dowodów trzeba go wypuścić i podążać jego tropem.
Czy to żart? Dopiero go złapaliśmy.
Obawiam się, że nie.
Znaleźliśmy coś w jego telefonie?
Tak, chyba mamy trop.
Dobrze. Odstawcie go i wypuśćcie.
No to po co go... Aha, żeby telefon, tak.
No dalej, idziemy.
Udało nam się zhakować dane z telefonu Hasana. Wskazują, że kontaktował się z kimś na wybrzeżu Hiszpanii, kiedy go złapaliśmy. Sygnał pochodzi z fermy, która służy kartelowi za dziuplę. Leży na odludziu, nad wodą.
Idealna do przemytu towarów, w tym i rakiet.
Musimy się tam dostać i poszukać rakiet.
Zdjęcia pokazują cztery budynki i latarnie. Musimy zrobić zwiat w środku, ale okolicy pilnuje kartel.
Wysoka trawa ułatwia ukrycie się w odpowiednim stroju. Stroju maskującym.
Dokładnie. Będę wypatrywać ruchów i ewakuuję was łodzią.
Nie powinnaś być tam sama, Kate. Bez wsparcia.
Trójka to już tłum. To nie nasz rewir, John. Działamy powoli i po cichu. Jesteśmy tu nieoficjalnie, na własną rękę. Dam znać, kiedy będę na pozycji. Znajdźmy te pociski, nim Hasan odpali je nam za plecami.
TQM.
Warta 1 do Bravo, jestem na pozycji. Pół kilometra od brzegu, widzę zabudowania. Jak sytuacja?
Jesteśmy na miejscu. Mamy w obszarze dwa uzbrojone cele.
Macie pozwolenie na likwidację.
Jasne. Chwila. Gaz?
Brak wiatru. 200 metrów. Razem.
Brawo. Co macie? Brawo, wszystko gra?
Tak jest, Warta. Dwóch leży.
Świetnie. Naprzód i oczy otwarte.
Widzę patrole w ruchu i drużynę przed nami.
A ja ich nie widzę, bo to jest koniec tego odcinka. Jeśli seria się podoba, łapka, sub, like, komentarz i subskrypcja. Taki Eminem polski trochę, tylko że głupi. Co ja w ogóle gadam, nie wiem. Chciałem zrobić jakieś normalne pożegnanie, ale jak zwykle mi nie wychodzi. Po prostu siema.